Witamy na kanale Promotheus Polska.
Kamera inspekcyjna Parkside znak zarejestrowania w K I K cztery trzy A dwa kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Parkside znak zarejestrowania akumulatorowa wiertarko-wkrętarka udarowa P C B S A dwadzieścia L C trzysta dwadzieścia V kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw wkrętaków z wymiennymi końcówkami Parkside znak zarejestrowania tysiąc V kosztuje dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Parkside znak zarejestrowania kamera inspekcyjna w K I K cztery trzy A dwa za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Szlifierka do ścian i sufitów P U C dziewięćset dwadzieścia D cztery kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Parkside znak zarejestrowania zestaw do gipsowania czerpak murarski i kielnia murarska kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Talerz drewniany Spice i Soul znak zarejestrowania kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Organizer na przyprawy kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Żelazko Switch On znak zarejestrowania jest dostępne w promocyjnej cenie sto czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Komoda na kółkach kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czajnik nierdzewny kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Komplet garnków ze stali szlachetnej kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Suszarka na pranie kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deska do prasowania kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koszyk wiklinowy kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kurtka męska lub parka damska New Chenshal znak zarejestrowania kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Parkside znak zarejestrowania kosiarka akumulatorowa kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych.
Trymer do brody Switch On znak zarejestrowania C B S P trzy siedem B dwa kosztuje sześćdziesiąt złotych. Dafi wkład filtrujący Classic pięć plus jeden kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.